W kolejnym filmie. Tym razem jedziemy odwiedzić jedno takie, nazwijmy to, historyczne miejsce. A jakie? Zapraszam do oglądania filmu, zobaczycie w dalszej części. Pisuję, nie jest ani za ciepło, ani za zimno, jedynie delikatny wiatr, ale przez to jest bardzo fajnie, nie ma takiej duchoty. I jak Wam się podobają moje nowe zielone gripy? Bo mi bardzo fajnie, zapewniają bardzo dobry chwyt. Nie męczą ręki przez te dziurki, chociaż tego się obawiałem. Ale naprawdę fajnie to wygląda. Kierownica wydaje się na szerszą optycznie. Takie zakupione u Chińczyków za bodajże niecałe piętnaście złotych. Kładka, którą znacie z mojego poprzedniego filmu. Kładka na Przemszy. Jedziemy sobie, jesteśmy niedaleko miejsca docelowego. I coś, za czym nie przepadam, czyli ogólnie podjazdy. Ten nie jest stromy, ale długi. No ale cóż, jedziemy. Wspomniałem, podjazd nie jest stromy, ale długi, jak dla mnie troszkę męczący. Do góry na szczęście już niedaleko. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale widok robi wrażenie. Mówiłem, że pogoda fajna na rower, bo nie jest za ciepło. To muszę sprostować, bo mimo tego, że nie ma dużego słońca, to na ramionach, na rękach tutaj czuję normalnie żar. I tak właśnie oto zbliżamy się do owego historycznego miejsca, o którym za chwilę coś opowiem. W tym miejscu nazwanym Smutną Górą. Smutna dlatego, że wydarzyła się tu dość wielka tragedia. W tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku w Chełmie Śląskim wybuchła epidemia cholery. I żeby ludzi, którzy zmarli na tą okropną chorobę, nie chować na miejscowym cmentarzu, postanowiono pochować ich w zbiorowych mogiłach właśnie na zboczach tej góry, kiedy potem nadano jej nazwę właśnie Smutna Góra.
Zginęło, z tego co podaje Wikipedia, dwieście osiemdziesiąt jeden osób zmarło, zginęło, zmarło na tąże chorobę i takim oto pomnikiem upamiętniono to wydarzenie. Niedaleko mnie w sumie miejsce jest, a nigdy tutaj chyba nie byłem. I tak to wyglądać będzie zaraz z przodu, zobaczycie. Widok w oddali kopalnia Piast Bieruń. Przed nami widok na Chełm Śląski. A tak wygląda pomnik z tej strony. W oddali rower. Tam jest jeszcze jakaś ścieżka. Zaraz zobaczymy, co tam dalej jest. Po drugiej stronie od tamtego pomnika znajdują się dwa krzyże, nawet trzy. Jeden jakiś współczesny, tam chyba zwalony, ten uszkodzony. Możliwe, że to właśnie w tym miejscu chowano w zbiorowych mogiłach tych zmarłych ludzi. I głazy, zresztą opisane, tak jakby stanowią punkt odniesienia, gdzie, te, gdzie to się wszystko wydarzyło. A tutaj widok na Dziećkowice, inaczej zwane też Gamrotem. I właśnie tutaj w dół sobie pojedziemy. A co dalej, no to się okaże, bo szczerze powiedziawszy to teraz nie wiem, po której stronie Gamrotu jestem, ale chyba po tej właściwej, czyli po tej, po której zawsze na niego wjeżdżałem. Na odrobinę szaleństwa bez hamulcy, a jednak z hamowaniem, za bardzo trzęsie. Zmienimy troszkę trasę.
Jako rzadkość na moich trasach napotkałem takie miejsce do odpoczynku. Dwa, dwie takie budki, przepraszam. Takie zadaszenia ze stojaczkami dla rowerów wykonanych z pni. Fajne miejsce. Stamtąd przyjechałem, tam pojadę. A tak wygląda to tutaj ogólnie. Całkiem sympatycznie. Kubuś. Kubuś z nowymi gripami, jak widać, włączone Endomondo. Gripy prezentują się tak. Fajnie się je trzyma, pewny uchwyt dzięki tym właśnie otworom, które wbrew pozorom nie męczą podczas jazdy. Taka mała pierdoła, a cieszy czerwone kółko przerzutki. Miejsce upamiętniające osoby, które zmarły, jest raczej tutaj, nie tam, gdzie były te krzyże, tylko trzeba wyjść po tych schodach. Smutna Góra, miejsce pamięci. Idziemy to zobaczyć. To tutaj jest pomnik drugi upamiętniający. Pomnik z czaszką, krzyżem. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Renowacja, Urząd Gminy Chełm Śląski ofiarom epidemii cholery tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy o i tyfusu tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy. Dalej w stronę domu już raczej. Dzięki za oglądnięcie tego filmu, za wszystkie komentarze, łapki w górę, łapki w dół, za subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Miejmy nadzieję w kolejną niedzielę, o ile czas i pogoda pozwoli. Jak zawsze link do trasy znajdziecie w opisie filmu. Link prowadzi do Endomondo. Można zobaczyć całą trasę.